Cześć, ja nazywam się Roksana Rabczon i dzisiaj powiem Ci, w jaki sposób mieć pełne grafiki poza sezonem. I to w sumie niezależnie, czy zajmujesz się stylizacją paznokci, stylizacją rzęs, czy jakieś inne rzeczy beauty usługowe. Tutaj schematy będą te same, ale zanim to kilka słów wstępu w ogóle, kim jestem, jak się tu znalazłam i dlaczego mnie widzisz w takim wymiarze. Do tej pory w zasadzie to działałam na Instagramie i nagrywałam wszelkie treści w pionie, a nie w poziomie, także jest to w ogóle dla mnie nowy format. Nie mam pojęcia, jak się w tym sprawdzę, nie mam pojęcia, jak się to będzie oglądało, ale mam nadzieję, że dobrze. Także no pierwsze filmiki, w ogóle pierwsze takie rzeczy zawsze są takie, wiesz, do dopracowania, we wszystkim potrzeba wprawy, ale spoko, grunt, żeby robić te pierwsze kroki. Ale wracając, kim ja właściwie jestem? Jestem instruktorem stylizacji paznokci, obsługi klienta, uczę w zasadzie takiego praktycznego podejścia do zawodu, czyli nie uczę samych robienia po prostu pięknych pazurków, tylko uczę, że to jest Twoje narzędzie do zarabiania pieniędzy i uczę realnej pracy z klientem, no bo finalnie traktując ten zawód zarobkowo typowo, nie pracujesz tylko z paznokciem, tylko pracujesz dla klienta, tak? Czyli robisz temu, te paznokcie komuś. I ja uczę się w tym wszystkim nie pogubić, odnosić sukces w branży beauty, dobrze zarabiać, mieć pełne grafiki, no i generalnie rzecz biorąc po prostu być zarąbistą stylistką. To tyle o mnie, a prywatnie też poza tą sferą beauty mam dużo różnych zainteresowań, między innymi gram w badmintona, trenuję zupełnie amatorsko, ale dosyć intensywnie, jestem mega zajarana, tam startuję w zawodach, mam swoje mniejsze lub większe sukcesy, ale w sumie też i porażki, żeby nie było, że wiesz, że jestem taka doskonała. I mam też właśnie drugi profil na Instagramie poświęcony temu badmintonowi, roksana rabczon kropka badminton. No i tutaj w tym zakresie też pokazuję swoją drogę, pokazuję, jak się uczę nowych technik, ale także mówię tam o determinacji, o motywacji, no i pokazuję po prostu, jak to wszystko wygląda, cały ten sportowy lifestyle. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że um, dla mnie liczy się w życiu skuteczność. I skąd ja w ogóle teraz stanęłam tutaj, w zasadzie siedzę z Tobą przed tym formatem, takim poziomem na YouTubie? Ano stąd, że chciałam napisać Ci kolejny newsletter, ale najpierw zadałam pytanie do Was na Instagramie, czy chcecie ode mnie, e, wolisz przyswajać wiedzę w treści pisanej, czytanej, w formie tekstu, czy w formie wideo, podcastu, słuchanej. No i w ogóle pora, jakby dziewięćdziesiąt procent osób odpowiedziało, że woli wideo, woli słuchanie. W związku, ja w sumie sama też to wolę, ale wolałam się najpierw zapytać. No i tak, no i mimo tego, że ja dodałam to dosłownie z pięć godzin temu, nigdy w życiu nie nagrywałam takiej, takiego formatu, nie mam pojęcia, czy ja to robię dobrze, poustawiałam jakoś światła, mikrofon jakiś mam, ale czy on będzie dobry, Bóg wie i w sumie zobaczymy, ale liczy się w życiu skuteczność. Ja też z tego filmiku, zanim powiem Ci, dojdziemy do meritum tego tematu, chciałabym Ci nakreślić jeden mega ważny temat, że Wiedza to jest jedno, ale sama wiedza, samo to, że ty wiesz, nie zapewni ci efektów. I ja w życiu bardzo cenię sobie skuteczność, zarówno na polu zawodowym, sportowym, czy takim prywatnym. I u mnie jest bardzo krótka ścieżka od pomysłu do realizacji i w tym wszystkim bardzo stawiam na efektywność. Czy szkolę siebie samą, w sensie czy ja się rozwijam, czy szkolę, czy szkolę innych, mnie najbardziej interesują efekty, żebyś jakby przyswajając tą wiedzę, pochłaniając jakieś nowe informacje, miała ok, i co w związku z tym mogę zrobić, żeby coś, czyli na przykład żeby zarabiać więcej pieniędzy, żeby mieć lepsze tempo pracy, żeby skutecznie osiągać swoje cele. I tutaj chcę Ci też powiedzieć, że u mnie, jak się od razu dowiedziałam, że wolicie treści wideo, ok, dobra, zmieniamy format, siadam, nagrywam, jestem tu przed Tobą. Nie wiem, czy robię to dobrze, ale chodzi o to, żeby po prostu w życiu robić i być skutecznym. Bo sama wiedza w tej treści, którą zaraz Ci przedstawię odnośnie zapełniania grafików w branży beauty, to jest tylko jeden z elementów. Bardzo dużo osób, zwłaszcza jeśli chodzi o ten zakres obsługi klienta, który też na ten moment w szkole jest mm, częścią teorii w moich szkoleniach ze stylizacji paznokci stacjonarnej. I bardzo dużo rzeczy tam jest takich, no w sumie dosyć logicznych, no w sumie dosyć oczywistych, no w sumie część tych informacji to po prostu to nie jest odkrycie Ameryki, no i to się wie. To powiedz mi, dlaczego mało osób to robi? No właśnie, bo gdyby sama wiedza wystarczała, żeby mieć efekty, to może to jest kontrowersyjny przykład, ale nie byłoby grubych dietetyków. Oczywiście pomijając jakieś tam sytuacje zdrowotne, wiadomo, takie sytuacje wykluczające, ale jeżeli dietetycy, którzy mają doskonałą wiedzę na temat żywienia, wiedzą, co zrobić, żeby schudnąć, samą wie- sama wiedza by im wystarczała do tego, by osiągać efekty, no to nie byłoby gru- grubych dietetyków. A cała magia w tym wszystkim polega na tym, żeby nie tylko coś wiedzieć, ale umieć to wdrożyć w życie. No i jeżeli nie masz sobie wystarczającej ilości samodyscypliny, no to prawdopodobnie będziesz potrzebować, potrzebowała do tego mentora, osoby, która cię popchnie, w których w tych momentach kryzysowych powie, dobra, działasz, ciśniemy, dodajemy tą kolejną rolkę i wdrażamy. Ja sama nad tym pracuję, ja sama też korzystam z różnych innych mentorów, bo finalnie skoro mi zależy na efektywności, skoro ktoś może mi pomóc osiągać moje cele, to ja po prostu z tego korzystam i w tym też chcę pomóc Tobie. Dlatego też finalnie nagrywam ten filmik, ale właśnie zwróć uwagę, że sama wiedza nie wystarczy Ci do osiągania efektów. Tą wiedzę trzeba wdrażać jakby i co z tego, że wiem, co mogę zrobić z tą informacją, jak tą informację mogę zmienić w działanie. To jest kluczem tutaj do w zasadzie chyba wszystkiego, żeby mieć efekty w czymkolwiek, niezależnie czy w branży beauty, czy w gastro, czy w branży mechanicznej. Wiedzę trzeba zamieniać w działanie.
Zatem, jak mieć pełne grafiki, tym bardziej poza sezonem? Bo okej, umówmy się, że ten sezon w branży beauty, w branży paznokciowej, on trwa gdzieś tak od maja do sierpnia, jeszcze kawałek września, czasem coś tam potrafi się zadziać fajniejszego, no ale później, poza grudniem, no to bywa kiepskawo. I na czym polega cała magia, że jedne stylistki po prostu mają fulla, nie mogą się odgonić od tych klientek i po prostu no, przyjmują na nadgodziny, a inne stylistki no po prostu świecą pustymi grafikami. Ja do tej pory pracowałam w pięciu różnych salonach, w trzech różnych miastach, dosyć często zmieniałam pracę z uwagi właśnie na to, nie, nie że mnie wywalali, bo byłam słaba, nie. E, po prostu szukałam cały czas rozwoju, szukałam coraz lepszych salonów z coraz wyższym poziomem, finalnie pracowałam w najbardziej prestiżowych miejscach w Polsce, z najwyższymi cenami, z influencerami, z gwiazdami, przerobiłam różne typy klientów, no ale zaczynałam finalnie od takiego przysłowiowego biureczka jako stylistka z małej mieściny, która w zasadzie miała nie robić paznokci i miała iść po prostu na prawo. E, także zamieniłam dosyć ambitne e, moje plany na bycie stylistką paznokci, a później też, tak jak teraz, instruktorem i w ogóle tego nie żałuję, bo uważam, że to jest świetny, świetna decyzja, którą podjęłam, która mi bardzo szybko dała niezależność finansową, dzięki czemu nie muszę żyć na rachunek na przykład rodziców czy kogoś innego. No, ale e, jaka jest brutalna prawda, jeżeli chodzi właśnie o to budowanie grafików? Dlaczego dzieje się tak, że jedne stylistki mają te grafiki full, a inne nie mają? I wcale już w dzisiejszym świecie, biorąc pod uwagę, jaki mamy nasycony rynek, jaką mamy dużą konkurencję, wcale to nie jest tak, że najlepsza jakość stylizacji, czyli najpiękniej zrobione paznokcie zapewnią Ci bazę klientów. Bzdura. Najważniejsze jest to, kim Ty jesteś, w jaką Ty atmosferę wprawiasz klienta. Nawet te social media, okej, można za pomocą social mediów, Instagramów pozyskać klientów, ale nie po prostu ładną, zwykłą stylizacją. Nie, to już nie działa. Uwierz mi. Wystarczy, że robisz paznokcie, nie mówię tutaj teraz, żeby przestać się szkolić z paznokci i robić jakiś chłam, nie o to chodzi, ale wysoki poziom stylizacji to już jest fundament. To nie jest rzecz, którą przyciągniesz czy też zatrzymasz u siebie klientów. Jeżeli tego fundamentu nie będzie, czyli jeżeli będziesz robiła kiepskie paznokcie, to klient po prostu do ciebie nie wróci, ale wystarczy, są różne typy klientów. Każdy typ klienta też oczekuje innej jakości stylizacji, więc to też może się, że tak powiem, różnić wobec tego, do kogo docierasz, ale wystarczy, że będziesz robiła paznokcie na poziomie takim, jakim klient oczekuje, czyli że będziesz spełniała jego oczekiwania i to już wystarczy. I wcale nie musisz podnosić tego poziomu technicznego, chociaż generalnie warto, bo rozwój to zawsze na plus, ale Tutaj, żeby zapewniać sobie te, zapełniać sobie te grafiki, żeby maksymalizować zarobki, żeby rozwijać się i generalnie zarabiać coraz więcej z mniejszym wkładem, to będzie Ci potrzebna obsługa klienta, czyli sprawne, szybkie budowanie grafików. Tak jak wspomniałam, ja pracowałam w ciągu ostatnich czterech lat w pięciu różnych salonach, więc moja rotacja miejsc pracy była duża. Ja w każdym z tych, salon, z tych salonów bardzo sprawnie budowałam tą bazę klientów. I tak na dobrą sprawę, jakbym w którymś z tych salonów popracowała dłużej, to w ogóle myślę, że ja bym po prostu wykitowała, bo bym pewnie, jeżeli bym chciała przyjąć wszystkich, to bym musiała pracować po dwadzieścia godzin dziennie. Ale aspektem tego, dlaczego w każdym miejscu, ja teraz wiedząc, że pójdę do kolejnego salonu, daj mi kilka miesięcy, a ja zbuduję sobie pełną bazę klientów i to bez obaw, niezależnie czy to będzie Białystok, Gdańsk, Warszawa, Lublin, gdziekolwiek. Ja wiem, że te moje umiejętności, które mam z zakresu budowania relacji i obsługi klienta, zapewnią mi pieniądze niezależnie gdzie ja będę. I całym sekretem tego wszystkiego jest to, kim ty jesteś i jak klient się przy tobie czuje. I to wcale nie wystarczy, żeby być miłym dla tego klienta. Ja byłam ostatnio na masażu, masaż był taki o, powiedzmy przyzwoity, ale bez szału. Natomiast pan, który wykonywał mi tę usługę, był po prostu dla mnie miły, ale zabrakło tej obsługi klienta, zabrakło domknięcia wizyty, zabrakło czegoś, co spowodowałoby, że ja bym tam została. Zabrakło na przykład zapisania na kolejną wizytę, co jest bardzo dużym czynnikiem determinującym powracalność klientów. Więc tutaj w tej całej obsłudze klienta wcale bardzo często nie chodzi o to, żeby mieć taką top jakość, żeby mieć super grafiki zapełnione i super wypłaty. Tylko bardzo często chodzi o to, czy ty po prostu dajesz się poznać tym klientom. Czy ty przyjmujesz tą klientkę na zasadzie dzień dobry, pani siada, pani da rękę, dezynfekcja, co robimy? Czy wygląda to na przykład dzień dobry Pani Basiu, czy dzisiaj jesteśmy zapisane na godzinę trzynastą, zatem zapraszam, może podam jakąś kawę, herbatę, a może wodę. Ok, w takim razie tutaj proszę chwilkę poczekać, ja zaraz przyniosę kawę, tu mamy wzorniki, jeżeli Pani coś dla siebie znajdzie, to świetnie, a jeżeli nie, to ja pokażę Pani nasze najnowsze kolory, które być może wpadną Pani w oko. No i jak myślisz, która z tych opcji na samym starcie, mówię tutaj nawet o nowych klientkach, sprawi lepsze wrażenie? No i teraz pytanie, czy Ty którą z tych wersji byś przypisała do siebie? Która obsługa jest na ten moment bardziej podobna do Twojej obsługi klienta? I tutaj jeszcze ta klientka, zanim w ogóle zobaczyła, jak ja robię te paznokcie, już na starcie jest obsłużona w rewelacyjny sposób. Bo cała ta magia tkwi w naszej energii, jak się klient będzie u Ciebie czuł na wizycie, czy ta klientka będzie zestresowana na zasadzie ojejku, nie wiem, czy ta pani Roksana zrozumiała, jakie ja chcę paznokcie, czy ta klientka po prostu stwierdzi, kurde, ale fajna kobieta i będę chciała po prostu do niej przychodzić, bo świetnie się u niej czuję.
Tak na dobrą sprawę my szukamy ludzi, przy których będziemy się dobrze czuć. Nikt nie będzie do Ciebie przychodził na paznokcie, jeżeli będziesz niemiła, jeżeli będzie u Ciebie drętwo. Nawet jakbyś była mistrzynią świata, uwierz mi, będzie Ci na maksa ciężko zbudować grafiki, pełne grafiki. Kolejnym elementem, który też mocno determinuje w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę ilość konkurencji, to jest tempo pracy. Niektóre klientki będą chciały przychodzić tylko i wyłącznie do Ciebie ze względu na to, że robisz szybko paznokcie. Szybko i ładnie, oczywiście tutaj bez utraty na trwałości, ale to jest kolejny element, który Ci domyka Twoją bazę klientów, więc na ten moment, jeżeli zastanawiasz się, kurczę, co ja mogę zrobić, żeby no, mieć więcej tych klientów, to nie idź na kolejne szkolenie techniczne, bo zakładam, że Twoje stylizacje są prawdopodobnie dobre, lepsze lub gorsze, ale jeżeli te klientki nie masz jakby non-stop reklamacji, tak, czy gdzieś tam, że coś jest nie tak, albo że te paznokcie non-stop odpadają, a jeżeli odpadają, to zapraszam na szkolenie z trwałej stylizacji, bo tam skupiamy się na przyczynach właśnie zapowietrzeń i żeby te stylizacje były trwałe i w ogóle zarąbiste. Ale prawdopodobnie Twój brak pełnych grafików i słabe wypłaty odpowiadają za zbyt długi czas pracy. Dwie godziny na hybrydę to jest za długo, półtorej godziny na hybrydę też jest za długo, a drugie dwa masz niedopracowaną obsługę klienta. Już na pewnym momencie, jakby w pewnym stopniu zaawansowania, to Ty już uważam, że niektóre stylistki powinny po prostu zacząć bardziej inwestować w tą taką około zabiegową otoczkę, bo to finalnie zatrzyma tego klienta. To, jakie emocje on czuje wchodząc do Twojego salonu, to, czy on odlicza na wizytę ze względu na to, że o Jezu, mam już odrost, czy o Jezu, nie mogę się doczekać, aż spotkam się z moją ulubioną stylistką. Bo właśnie jeżeli chodzi o ten drugi scenariusz, to ja bardzo często słyszałam to właśnie wśród moich klientek, które no już nie mogły się doczekać, aż z powrotem się ze mną zobaczą, bo tak świetną atmosferę budowałam i dla nich te wizyty to było jak spotkanie z kumpelą. Da się to robić profesjonalnie, da się to robić na takim poziomie, że i zarówno stylizacja jest na tip-top i po prostu te klientki nie wyobrażają sobie chodzić do kogoś innego. To jest bardzo mocny fundament. Później po podwyżki cen miałam raz taką sytuację, gdzie ceny skoczyły, no już nie pamiętam, prawie dwukrotnie chyba z osiemdziesięciu na sto czterdzieści złotych, chyba o sześćdziesiąt złotych, czyli prawie dwukrotnie. Większość moich stałych klientek dalej przychodziła. Dlaczego? Bo byłam zarąbistą stylistką, bo kreowałam taką atmosferę, że one wolały dopłacać te sześć dych więcej i chodzić tylko do mnie, a nie do kogoś innego. Dlatego obsługa klienta to jest potężne narzędzie, które jest bardzo niedoceniane i bardzo mało dziewczyn, bardzo mało stylistek to wykorzystuje w swojej pracy, a w tym tkwi ogromny potencjał i w tym tkwią finalnie Twoje pieniądze, czyli tempo pracy, obsługa, obsługa klienta. Chcesz zarabiać więcej?
Dopracuj jedną z tych dwóch, z tych dwóch rzeczy, albo najlepiej i obie, a będziesz, a zobaczysz, że Twoja efektywność, skuteczność i po prostu Twoje grafiki będą coraz bardziej pełne. Wobec tego na ten moment mam w zasadzie szkolenia z tempa pracy stacjonarne, które prowadzę zarówno i w Lublinie, i w Warszawie, ale niebawem przygotowuję dwa na maksa grube projekty. Na maksa. I one będą super skuteczne, tak jak Ci mówiłam o mojej skuteczności generalnie życiowej, że mi nie chodzi o to, żebyś sobie przyszła na szkolenie i dostała certyfikat, mi chodzi o to, żebyś Ty miała efekty po tym szkoleniu. Oczywiście ja tutaj nie biorę pełnej odpowiedzialności, bo to jest fifty fifty, pięćdziesiąt procent to jest mój wkład i to, co ja mogę Ci dać i Cię popchnąć, no ale finalnie, jeżeli sama nie będziesz chciała tego zrobić, no to ja za Ciebie tego nie zrobię, nie? Więc to jest współpraca, ale mi najbardziej zależy na efektywności, żebyś Ty po tym szkoleniu, po tym filmie, po tym darmowej rolce, po tej wiedzy, którą Ci przekazuję, miała efekty, więc to nie tylko wystarczy wiedzieć, tak jak już powiedziałam na początku, ale też działać. No i ja tutaj popycham do działania, motywuję, generalnie sama jestem skuteczna w życiu, sama chcę, jak coś zaczynam, to doprowadzam to od A do Z z efektem takiego, jakiego oczekuję. No i jakby tego też chcę <laughs> nauczyć Ciebie, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby być w tym wszystkim skutecznym i działać, po prostu działać, tak jak ja się dzisiaj nie zastanawiałam, tylko stwierdziłam, dobra, nie umiem nagrywać takich filmików na YouTubie, ale siądę, działam i zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, no zobaczymy. Mam nadzieję, że Ci się to spodoba, ale wracając do tych projektów, planuję niebawem dwa mega grube projekty, mega grube. Czegoś takiego jeszcze nie było i w ogóle nie ma czegoś takiego w Polsce. Mega grube, które będą zarówno dla osób, które dopiero tak mega zaczynają, może robią dopiero paznokcie w domu, czyli dla osób początkujących, ale także dla tych stylistek, które są już zaawansowane, dla stylistek, dla właścicielek salonów, dla osób, które już gdzieś tam pracują w zawodzie i chcą po prostu zboostować swoje wyniki, chcą być jeszcze lepsze, nie chcą, że tak powiem, się wypalić i nie chcą być taką przeciętną, szarą stylistką, do której się przychodzi i później się wychodzi, no bo w sumie to niczym ciekawym mnie nie zatrzymała, no paznokcie ładne, ale w sumie to tak bez szału. Nie, nie, nie. O tobie nie chcę, żeby tak mówili, o tobie chcę, żeby mówili, że jesteś zarąbistą stylistką, że to jest w ogóle wow, słuchaj Baśka, wiesz, wychodzi od ciebie klientka i mówi, słuchaj Baśka, byłam u takiej zarąbistej stylistki, że no musisz zmienić tą swoją i zacząć przychodzić tutaj na bank, będziesz zadowolona. Tak mają o tobie mówić. No i wobec tego będą te dwa projekty, także w ogóle daj mi znać, jak Ci się podoba ten format, czy to mi wyszło ok, bo uwierz mi, no nie nagrywałam nigdy czegoś takiego i tak, żeby długo mówić, no po prostu na szkoleniach, jak wykładam teorię, to tak mówię, ale przed kamerą to jest jednak trochę inaczej, tutaj nie ma tych kursantek przede mną, jest tylko e, telefon i po tym wideo, jeżeli Ci się podobało, to będę na maksa wdzięczna. Doceń moje poświęcenie, że ja dzisiaj tutaj siadłam i mimo że nie wiedząc, co robię, to i tak chciałam Ci przekazać tę wiedzę, ale ym, Doceń właśnie to, że trochę może wyszłam ze swojej strefy komfortu i wejdź na Instagrama teraz i napisz do mnie proszę, co myślisz o tym wideo, czy to było spoko, czy to nie było spoko, czy jednak lepiej Ci się czytało te moje newslettery w formie takiej, wiesz, pisanej. No, generalnie planuję to na początku wideo wrzucić na newsletter. Nie wiem, czy to chcę tak publicznie wszystkim udostępnić na YouTube'a. Mam jakieś chyba wobec tego jakieś może lekkie obawy. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dlatego będę mega wdzięczna za Twój feedback. Daj znać, co o tym myślisz. Serio, weź, klik, wpisz sobie roksana kropka rabczon i weź do mnie napisz, czy, czy wyszło spoko. No bo jestem ciekawa, no bo w sumie kto ma mnie bardziej rzetelnie ocenić, jak nie Ty. Moja ocena jest taka subiektywna. Wydaje mi się, że chyba wyszło ok. No ale jestem mega ciekawa Twojego zdania, także koniecznie napisz, obserwuj mnie, bo no te najbliższe dwa projekty to będzie mua, cud, miód, malina, a na ten moment zapraszam Cię na moje szkolenia stacjonarne, szkole w Lublinie oraz w Warszawie. No a moją stronę internetową będziesz miała gdzieś tam podlinkowaną, także tam znajdziesz pełną ofertę. No i też na moim Instagramie roksana kropka rabczon zapraszam Cię do obserwowania. No i chyba, chyba to tyle z mojej strony, więc tak na koniec, żeby Twoja wiedza miała realny pożytek, to trzeba poza tym, że wiesz, to jeszcze też wdrażać i działać skutecznie, tak jak ja z dzisiejszym wideo wstałam, nagrałam i mamy, i się słyszymy. Także dzięki Ci bardzo, buziaki.